Witam kochani. Dzisiaj zademonstruję Wam zabieg antyakne przeznaczony do skór problematycznych. Problematyczna skóra to nie tylko taka, która ma trądzik pospolity, wypryski, zaczerwienienia i podrażnienia, ale to też taka, która ma problemy z trądzikiem różowatym, ma nadmierną reaktywność na e, zmieniające się warunki środowiskowe. Do tego zabiegu wykorzystamy e, również maszyny. E, Głównodowodzącą będzie tutaj oksybrazja i infuzja. E, Po kolei będę opowiadać, jakich preparatów będę używać do tego zabiegu. Także zaczynamy. Najpierw zmywamy makijaż. Do zmywania oczu użyję płynu micelarnego marki Larens. Jest to bardzo delikatny preparat, który nie tylko zmywa make-up, ale przy okazji poprawia nam P H skóry. W trakcie tego zabiegu oczywiście pamiętamy, że twarz klientki zaczyna się na czole, kończy się na dekolcie. Mamy dokładnie zmyty makijaż płynem micelarnym. Teraz użyję preparatu na nazwie Dermowash. Jest to żel myjący. Niewielką jego ilość nakładam na dłonie i przemasowuję skórę twarzy, szyi i dekoltu. Jest to preparat, dzięki któremu mogę zapoznać się ze skórą klientki, zobaczyć, jak zareaguje. Ma prawo się delikatnie zaczerwienić. Jak widzicie, preparat się nie pieni, tylko emulguje. Klientka ma prawo odczuwać delikatne pieczenie. Mokrą chustą kosmetyczną zmywam preparat z twarzy. Preparat może powodować delikatne podrażnienie, mimo że jest bardzo delikatny. Na skórach z tendencją do wyprysków może tak się dziać, więc zmywamy dwukrotnie, nawet trzykrotnie, jeśli tego wymaga skóra naszej klientki. Jeśli klientka czuje pieczenie, pomagamy sobie oczywiście serum peptydowym. To ma być relaks dla klientki, a nie stres.
Serum peptydowe, żeby wyłagodzić ewentualne odczucie pieczenia. Dodatkowym preparatem myjącym jest mleczko do demakijażu. Ono załagodzi wszelkie stany podrażnieniowe i wyrówna pH. Zmywamy preparat z twarzy za pomocą chusty kosmetycznej nasączonej wodą. Oczyszcza, osuszamy całość chustką kosmetyczną jednorazową i wykonujemy tonizację. Skóra klientki jest delikatnie podrażniona, tak może się stać. Jest to naturalny odczyn skóry. Nie powoduje to nic złego, nie jest to dla nas nic niezwykłego. Na tak przygotowaną skórę nakładamy Deep Peeling. Jest to preparat, który zwiększy nam przepuszczalność naskórka. Deep Peeling jest to preparat składający się z dwóch kwasów, kwasu pirogronowego i migdałowego, o dosyć niskiej wartości procentowej, bo po pięć procent każdego z kwasów i niskim pH. Pamiętajmy, że nakładając Deep Peeling musimy mieć przygotowany neutralizator, żeby nasza skóra wróciła do prawidłowego pH. Neutralizator przygotowany przez firmę jest o wartości pH osiem, tak więc bardzo szybko przywrócimy naszej skórze prawidłowe pH.
Ale nie wolno nam o nim zapomnieć. Oczywiście, jeśli skóra wymaga bądź uznajecie w gabinecie, że bardziej będzie się sprawdzał tutaj peeling A H, czyli połączenie kwasu glikolowego, salicylowego, jabłkowego i mlekowego, to oczywiście wykonujemy go wtedy bez neutralizatora, ponieważ on ma wysokie P H, nie ma takiej potrzeby wtedy. Po około trzech minutach zmywamy deep peeling najpierw wodą. Robimy to bardzo dokładnie. Klientka może teraz odczuwać szczypanie, mało przyjemne na skórze. Po czym bierzemy neutralizator, nakładamy na skórę, przemasowujemy około jednej minuty. P H skóry wraca do naturalnego stanu. Dzięki temu mamy przygotowaną skórę do podawania substancji aktywnych. Wszystko zmywamy jeszcze raz dokładnie wodą. Jeżeli klientka odczuwa nadal delikatne pieczenie, wspomagamy się naszym niezawodnym serum peptydowym, które łagodzi wszelkie podrażnienia. Nadmiar osuszamy. Teraz mamy przygotowaną skórę do tego, żeby rozpocząć zabieg oksybrazji. Do oksybrazji y, używamy biopeptyd serum w formie clear. Jest to preparat, którym zastępujemy sól fizjologiczną, którą w normalnym trybie używamy do oksybrazji. Wypróbujcie, polecam, zdecydowanie lepsze efekty oczyszczania skóry, bo temu służy właśnie oksybrazja, e, mamy, używając serum peptydowego Clear. Przykrywamy klientce oczy, ponieważ będzie nam pryskać serum peptydowe. Tlen, który będzie je rozpryskiwał, może spowodować dyskomfort dla klientki. Uwaga.
Po zakończonej oksybrazji przygotowujemy sobie aparat do wykonania infuzji. Do infuzji użyjemy ampułki antyakne. Ampułeczka zawiera w sobie biopeptyd kompleks, kompleks witamin z grupy B, wierzbownicę alpejską, która będzie pracowała nam nad sebum klientki, a jednocześnie łagodziła podrażnienia i zaczerwienienia. Do pojemniczka od, od infuzji wlewam ampułkę, zamykam i zaczynamy podanie substancji aktywnej w postaci ampułeczki. Po zakończonej infuzji mamy skórę przygotowaną do tego, aby położyć na nią maskę i dać odpocząć po dość intensywnym zabiegu oczyszczania i wprowadzania substancji aktywnej za pomocą aparatury. Do tego użyję maski Aqua Peel Off Mask. Jest ona bardzo mocno nawilżającą maską. Tak przygotowaną maskę nakładamy na całą skórę twarzy, zaczynając najlepiej od czoła. Równomiernie.
Ponieważ serum nie będzie nam już pryskało, możemy klientce zdjąć waciki. Dla odważniejszych klientek możemy tą maskę również zastosować na zamknięte oczy. Jest to maska algowa, więc nie zrobi niczego złego, wręcz przeciwnie, zdejmie obrzęk z oczu, jeśli takowy będzie występował. Tutaj pani nie będziemy męczyć, nie ustaliłam tego z nią wcześniej, ale można to zrobić, jeśli jest taka potrzeba chwili i chęć klientki. Ja nałożę ją dookoła. Maskę algową nakładamy dość szybko, ponieważ ma ona tendencję do szybkiego zastygania. Trzymamy maskę około piętnastu do dwudziestu minut. Klientka może odczuwać w tej chwili mocny chłód na skórze twarzy. Jest to prawidłowe odczucie po podrażnieniu, które zrobiła oksybrazja i infuzja. Jest to bardzo prawidłowe. Na szyję i dekolt pozwolę sobie nałożyć maskę liftingującą w postaci kremu. Liftingu nigdy za dużo i nigdy nie jest na niego zbyt wcześnie. Cieniutką warstwę. Czekam, aż maska algowa zastygnie, żebyśmy mogły ją zdjąć.
Podważamy brzegi maski. Delikatnie jednym ruchem jesteśmy w stanie ściągnąć ją w całości. To, co nam zostanie na skórze, oczywiście domywamy mokrą chustą kosmetyczną, żeby skóra była idealnie czysta i przygotowana do nałożenia kremu. Pamiętając o tym, że na dekolcie i na szyi była maska liftingująca, domywamy jej resztki również. Na tak przygotowaną skórę nakładamy me-, z-, krem kończący zabieg Biopeptyd Face Cream. Delikatnie wmasowujemy krem w skórę twarzy, szyi i dekoltu. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za to, że byliście ze mną dzisiaj i zapraszam do oglądania kolejnych prezentacji.